Święty Justyn Męczennik w tekście zwanym Apologią chrześcijan w II wieku, czyli zaraz po Chrystusie, daje nam świadectwo o tym, że msza święta od samego początku miała praktycznie taką samą strukturę, jak ma teraz. Tylko ten może brać udział w Eucharystii, kto wierzy, że prawdą jest, czego uczymy, kto także został zanurzony w wodzie odradzającej i przynoszącej odpuszczenie grzechów i żyje tak, jak nauczał Chrystus. A w dniu zwanym Dniem Słońca zbieramy się wszyscy razem w jednym miejscu, czy to z miast, czy też ze wsi, i czyta się wtedy pamiętniki apostolskie albo pisma prorockie, tak długo, jak na to czas pozwala. Gdy zaś lektor skończy czytać, ten, który przewodniczy, upomina nas i zachęca do wprowadzenia w życie tych przepięknych pouczeń. Następnie powstajemy z naszych miejsc i modlimy się, po czym, jak to już powiedziano, gdy przestajemy się modlić, przynoszą chleb oraz wino i wodę, a ten, który przewodniczy, zanosi modlitwy dziękczynne, ile tylko może, a lud odpowiada Amen. Wreszcie wszystkim obecnym rozdaje się i rozdziela to, co się stało Eucharystią, nieobecnym zaś rozsyła się ją przez diakonów. To oczywiście tylko fragmenty dłuższego tekstu, przepięknego świadectwa ze starożytnego Kościoła. W naszym omawianiu Mszy Świętej i jej obrzędów zakończyliśmy mówienie o liturgii Słowa, w której przyjmujemy to światło Słowa Bożego i odpowiadamy Bogu naszym wyznaniem wiary, naszymi prośbami. Potem następuje liturgia eucharystyczna, która zaczyna się od przygotowania darów. Ministranci przynoszą na ołtarz chleb i wino. W tych znakach najprostszych jednocześnie kryje się największe bogactwo skojarzeń, jakiegoś znaczenia, symboliki odwołującej się do naszego życia. A gdybyśmy chcieli sięgnąć do Pisma Świętego i tam wskazywać całe to bogactwo odniesień związanych z chlebem i winem, to właściwie potrzebowalibyśmy kolejnego roku, kolejnego adwentu i kolejnych rorat, żeby to omawiać, poczynając przynajmniej od Melchizedeka w Księdze Rodzaju, który złożył ofiarę właśnie z chleba i wina, poprzez przaśniki Izraelitów wychodzących z Egiptu, chleb złożony w świątyni, tak zwane chleby pokładne i tak dalej, i tak dalej. Trzeba by się było też odnieść do Pana Jezusa i przywołać te wszystkie fragmenty, kiedy Jezus albo mówi o ziarnach, zaczynie i chlebie, albo rozmnaża chleb, albo w końcu kiedy przemienia wodę w wino. Bo to wszystko, i te biblijne, i te nasze takie zwyczajne, potoczne skojarzenia i treści są wpisane, jakoś skoncentrowane w te dwa proste przedmioty, chleb i wino. Czasami to przyniesienie chleba i wina na ołtarz odbywa się w uroczystej formie. Biorą w tym udział przedstawiciele wiernych i następuje procesja z darami. Robi się po to, żeby pokazać, że te dary nie biorą się znikąd, ale są jakimś owocem pracy ludzi, są przyniesione, ofiarowane przez uczestników mszy świętej, przez miejscową wspólnotę Kościoła. W dawnych wiekach było to związane z takim bardzo praktycznym przyniesieniem chleba upieczonego w domu przez konkretne osoby, a jeszcze przy tej okazji przynosiło się różne dary na potrzeby wspólnoty Kościoła, szczególnie na potrzeby biednych, zwłaszcza żywność, ale też zwłaszcza w uroczystości różne przedmioty potrzebne do sprawowania liturgii. I gdzieś symbolicznie jest to wciąż wpisane w tę procesję z darami. Ale to, co symbolicznie jest wyrażone w procesji, w taki bardzo praktyczny sposób dokonuje się przez zbieranie tacy na mszy świętej. To nie jest wykorzystanie tego, że akurat ludzie usiedli, jest taka przerwa w liturgii, bo tutaj na ołtarzu coś trzeba przygotować. To dobry moment, żeby zebrać datki. To nie jest moment przypadkowy, ale to zebranie tacy jest też częścią tego, co dzieje się tutaj przy ołtarzu, a więc przyniesienia darów zgromadzonego Kościoła. Niektórym może się to trochę gryźć, jeśli mamy takie negatywne skojarzenia ze zjawiskiem pieniądza, który może się jakoś kojarzyć chociażby z chciwością, która nawet w Piśmie Świętym jest nazwana korzeniem wszelkiego grzechu. Ale jeśli popatrzymy tak z większym spokojem na pieniądze, to widzimy, że one są jakimś nawet nie symbolem, czymś więcej, jakimś efektem ludzkiej pracy, Czasu, sił, zdolności, które człowiek włożył w to, żeby te pieniądze zarobić, są jakąś ofiarą, czyli jakąś rezygnacją z tego, co moglibyśmy za te pieniądze kupić dla siebie. A więc przynosimy tutaj coś więcej niż bilet Narodowego Banku Polskiego. Przynosimy bardzo praktyczny wymiar swojego życia. Taki jest ostatecznie ten teologiczny sens przygotowania darów. Przynosimy chleb i wino, a więc rzeczy bardzo materialne, rzeczy bardzo takie ludzkie. I one za chwilę staną się czymś nadludzkim, czymś nadzwyczajnym. Staną się ciałem i krwią Chrystusa. Mamy właśnie swoje zwyczajne sprawy, swoje życie, swoje problemy, swoje braki i prośby, swoje smutki i cierpienia, ale także swoje radości, sukcesy, swoje powołanie, swoje relacje, swoją rodzinę przynieść i duchowo złożyć na ołtarzu. Takim pięknym, znowu liturgicznym znakiem tej rzeczywistości jest wlanie kropli wody do wina, które ksiądz przygotowuje na ołtarzu. I ksiądz wypowiada wtedy takie słowa: przez to misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. To, co ludzkie, to, co takie zwyczajne, symbolizowane przez wodę, jest wchłaniane przez Chrystusa, przez Jego bóstwo. W ten sposób Pan Jezus, który sam składa siebie w ofierze, tu już nic więcej nie potrzeba, trudno, żebyśmy my coś jeszcze dodali do tej najdoskonalszej i pełnej ofiary, ale jednak Pan Jezus sam przyjmuje nas i włącza w ten niezwykły swój dar dla Boga. My mamy swój udział w ten sposób w sprawowaniu Eucharystii. Na koniec takie jeszcze jedno skojarzenie. To, jak bogata jest, jak jednocześnie dla nas prosta i zrozumiała symbolika chleba, widać w tym, jak wiele mamy pieśni odwołujących się właśnie do tego znaku liturgicznego, jakim jest chleb. Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Albo Panie, dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła. Czy też te piosenki, które Śpiewa czasem nasza młodzież: chlebie najcichszy, otul mnie swym milczeniem, przemień mnie w siebie, bym jak Ty stał się chlebem. Chcę być Twoim ziarnem, abyś mnie starł, chcę być Twoim chlebem, abyś łamał mnie, chcę być winnym gronem, abyś mnie wytłoczył. Próbujmy odnaleźć siebie w tych obrzędach liturgicznych i niech ten znak chleba stanie się jakimś znakiem naszego życia, naszego udziału w ofierze Eucharystii i naszego pragnienia, aby stawać się jak Chrystus.